Cieszysz się uprawianiem swojego ulubionego sportu i nagle chwila nieuwagi i doznajesz urazu kolana. Biegnąc nie zauważasz nierówności i kolano wygina się. Grając w piłkę przeciwnik sunący w ślizgu fauluje cię i podcina. Pływając na wake'u lądujesz na jednej nodze i koślawisz kolano. Nie wspomnę o lądowaniu na jednej nodze po wyskoku do bloku w siatkówkę, niewypiętej narcie w trakcie wywrotki na stoku czy upadku na rowerze. Przykłady możemy tu mnożyć i wymieniać, bo mało jest aktywności, w których nie wymyślilibyśmy jakiegoś fajnego mechanizmu urazu doprowadzającego do kontuzji kolana. Kolano boli, puchnie, więc po konsultacji u doktora Google postanawiasz zrobić badanie U S G, aby dowiedzieć się, co tam się stało. Czy to dobra decyzja? No nie wiem. A w zasadzie wiem, ale powiem dopiero po intro. Witam Cię bardzo serdecznie w trzydziestym trzecim odcinku Ortopedia, e, podcastu Ortopedia Moja Pasja. Ja nazywam się Michał Drwięga, jestem ortopedą, a w podcaście omawiam problemy ortopedyczne, pokazuję, jak pracuję, czym kieruję się proponując konkretny sposób leczenia oraz jakie są jego alternatywy i możliwe powikłania. Jeśli interesujesz się ortopedią, szukasz rozwiązania swojego problemu po urazie lub uczysz się ortopedii, koniecznie wysłuchaj tej audycji. U S G, czyli ultrasonografia, jaką kojarzymy, wykorzystuje ultradźwięki do badania i obrazowania tkanek w medycynie. Jest metodą nieinwazyjną i atraumatyczną, dzięki której uzyskujemy obraz przekroju badanego obiektu. Bardzo ciekawa jest historia ultrasonografii. Jej początki sięgają początku dziewiętnastego wieku. Chciałbym tu na chwilę odjechać od medycyny i dla odmiany zabrać się w krótką wycieczkę historyczną. Zaczęło się wszystko w Szwajcarii od zbadania prędkości dźwięku w wodach jeziora Genewa. Kolejnym krokiem było powstanie urządzenia, które dziś nazywamy sonarem, czyli Sound Navigation and Ranging, a po polsku dźwiękowa nawigacja i pomiar dystansu. Minął ponad wiek, zanim technologię zastosowano, uwaga, w Leningradzie do wyko- wykrywania wad w metalach i stopach odlewniczych i wreszcie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku powstał pierwszy skaner badający organy ludzkie. Jeszcze krótsza jest historia rozwoju ultrasonografii w Polsce, bo pierwszy ultrasonograf powstał dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, no więc hmm, hmm, jestem troszkę starszy od tego pierwszego ultrasonografu. Dziś ultrasonografia nadal dynamicznie się rozwija i aparaty są coraz bardziej doskonałe, dokładne i w porównaniu do aparatury i diagnostyki obrazowej bardzo przystępne cenowo. Wszystko to sprawia, że dostępność tego badania jest duża. I tu dochodzimy do sedna. W codziennej praktyce często spotykam się z sytuacją, że pacjenci po doznaniu urazu stawu kolanowego zgłaszają się na konsultację już z wykonanym badaniem U S G.
Badanie robią, bo takim ktoś poradził. Zazwyczaj myślą, że jak zrobią U S G, to wyjdzie, że nic złego się nie stało i spokojnie wszystko się wygoi. Niestety nie jest to prawdą, bo U S G nie zawsze i, nie, i wcale nie musi wszystkiego widzieć i możemy mieć do czynienia z tak zwanym badaniem fałszywie ujemnym, czyli takim, które pokazuje, nie pokazuje nieprawidłowości, ale nie jest to prawdą. Z drugiej strony U S G może wykazać, że może jednak nie do końca wszystko jest ok. Coś ma nieprawidłową echogeniczność, to moje ulubione stwierdzenie, i na dole pojawia się dopisek, że wskazana jest konsultacja ortopedyczna. Tu od razu wtrącę, że wynikiem badania U S G jest przede wszystkim opis tego badania. Co prawda często pojawiają się tam jakieś pojedyncze wydruki zdjęć, jednak to przede wszystkim badający wie, co tam na tych obrazkach chciał pokazać. Do każdej kolejnej, dla każdej kolejnej korzystającej z takiego wyniku osoby liczy się tylko opis. Inaczej jest w przypadku badania R T G czy rezonansu magnetycznego, ale to już zupełnie inny temat. Koniec końców pacjent trafia na konsultację i, pier- na konsultację i pierwsze co robi, to wyciąga swój wynik, dumnie wręczając go lekarzowi do poczytania. I w tej sytuacji zawsze ciśnie mi się na usta, żeby powiedzieć, że ja tu w zasadzie nie umiem czytać, więc lepiej, żeby odpowiedział mi swoją historię, a raczej historię swojego kolana. A innymi słowy, po co mi to? Nie chcę urazić tutaj moich kolegów diagnostów wykonujących badania U S G, bo bardzo cenię sobie ich pracę, jednak będę udowadniał, że U S G nie jest badaniem pierwszego rzutu po urazie kolana. Zresztą wcale nie jestem odosobniony w tym stwierdzeniu, bo moja znajoma, pani doktor radiolog, która często odsyła pacjentów z badania U S G kolana po urazie, jeśli przychodzą na takie już przed konsultacją u ortopedy. Cytuję, szkoda pana, pani pieniędzy, niech pan, pani najpierw skonsultuje się z ortopedą i jak trzeba będzie, to badanie oczywiście zrobimy. Dlaczego hejtuję pomysł badania U S G stawu kolanowego po urazie? Przede wszystkim dlatego, że mało co możemy w takim kolanie obiektywnie ocenić. Części struktur nie widać, a nawet jeśli coś da się opisać wiarygodnie, to koniec końców trudno jest podjąć na przykład decyzję o leczeniu operacyjnym, jeśli nie wiemy, czy nie ma jeszcze czegoś. A przecież nie lubimy być zaskakiwani w trakcie operacji. Pomijam już fakt wiarygodności takiego badania, bo oczywiście jest wielu diagnostów, którzy mają ogromne doświadczenie w wykonywaniu tego badania, a jeśli osobiście, ale jeśli osobiście nie znamy takiego diagnosty, to niestety nasze zaufanie powinno być ograniczone. I tak po tym przydługim wstępie przejdę do omawiania struktur, które trudno jest ze stuprocentową pewnością opisać w badaniu U S G.
Na pierwsze miejsce wychodzą znane wszystkim łąkotki. I niby jakoś je tam widać, ale nigdy do końca. Jeśli już, to części przedniej i trzony, zarówno łąkotki przyśrodkowej i bocznej. Niestety rogi tylne czy korzenie łąkotki już całkowicie są poza możliwościami diagnostycznymi U S G. A jak ktoś jeszcze jest nieco przy kości, to zupełnie nic nie ocenimy. Kiedyś miałem taką sytuację, że podejrzewałem uszkodzenie łąkotki typu rączka od wiadra. To oznacza, że większość część łąkotki odrywa się i przemieszcza w stronę dołu międzykłykciowego kolana. Zwichniętej części łąkotki nie ma więc na miejscu, w którym powinna być. A będąc młodym adeptem ortopedii, naiwnie poszedłem z pacjentką do gabinetu U S G z prośbą o potwierdzenie lub wykluczenie mojego wstępnego rozpoznania. Jakież było moje rozczarowanie, kiedy znany dziś w świecie ortopedyczno-diagnostycznym doktor powiedział, że to nie jest takie proste, że wnioskować możemy po szerokości szpary stawu, że porównując z drugim kolanem można przypuszczać, że taka patologia ma miejsce, a że tej przemieszczonej części to nie mamy szansy zobaczyć. Pytam się więc, jak można polegać na opisach drobnych pęknięć, drobnych uszkodzeń łąkotki, kiedy tam miało nie być jej na miejscu i nie mogliśmy tego udowodnić. A jak mogę zakwalifikować pacjenta, pacjenta do leczenia operacyjnego, mając świadomość, że to, co jest opisane, nie musi być prawdą? A jeśli uszkodzenia łąkotki tam nie ma i przyczyna bólu wynika zupełnie z czego innego? A jeśli ja nie znajdę powodu bólu w trakcie artroskopii, to jak to potem wytłumaczyć pacjentowi? Miejsce drugie, więzadła krzyżowe. Znów zasadzka. U niektórych widać dość dobrze więzadło krzyżowe tylne, u innych nie i tym bardziej nie będzie widać więzadła krzyżowego przedniego. Istnieją tu próby wykonywania badania dynamicznego, określenia, czy struktura więzadła się napina, czy nie. No i znowu, nikt za tę ocenę nie da sobie ręki odciąć, a ja muszę podjąć decyzję, czy operować pacjenta, czy nie. Wreszcie na miejsce trzecie wchodzą chrząstki. A znakomitej większości powierzchni chrzęstnej stawu kolanowego w ogóle nie widać w badaniu U S G. Nie widzimy na przykład wcale powierzchni chrzęstnej na rzepce, a to stąd wyrywa się chrząstka po zwichnięciach rzepki. Nie widzimy w ogóle chrząstki na kości piszczelowej. No i widzimy ją częściowo na kości udowej, jeśli akurat możemy odpowiednio zgiąć kolano, co wcale nie jest takie oczywiste po urazie, kiedy kolano jest spuchnięte i bolesne. Wymieniłem zaledwie cztery struktury wnętrza stawu i niby to niewiele, ale w zasadzie w środku kolana to nic więcej nie ma. Można więc powiedzieć, że jeśli chodzi o wnętrze kolana, to U S G nic nie widzi. Czy to oznacza, że badanie U S G jest całkowicie nieprzydatne? Oczywiście, że nie. Mój przekaz brzmi: U S G jest niewystarczającym badaniem po urazie stawu kolanowego.
Samo w sobie, jako metoda badania, jest wspaniałym narzędziem, które sam na co dzień wykorzystuję. W takim razie do czego używam tego badania i jakie są jego zalety? To może zacznę od zalet. O części już powiedziałem na początku. Badanie jest przede wszystkim łatwo dostępne, szybkie i tanie. Poniekąd zaletą jest też to, że opis pacjent otrzymuje bezpośrednio po badaniu. A struktury? Wymienię, ale w zasadzie wszystkie struktury powierzchowne możemy ocenić w badaniu U S G. Więzadła poboczne, piszczelowe i strzałkowe oraz ścięgno mięśnia podkolanowego. Więzadło rzepki i jego przyczepy. Skoro tak, to wykryjemy chorobę Osgood-Schlattera, problem w przyczepie do guzowatości kości piszczelowej oraz kolano skoczka czy młodzieńczą chorobę Sinding-Larsen-Johansson w przyczepie do rzepki. A widzimy ścięgno i przyczep mięśnia czworogłowego i każdej z jego, każdej z jego głów, a i ciało Hoffy, czyli taki tłuszczyk, który jest pod więzadłem rzepki i chroni nasze kolano od przodu. A po wewnętrznej stronie kolana możemy ocenić więzadło rzepkowo-udowe przyśrodkowe stabilizujące rzepkę. I co więcej, hmm, widzimy również mniej oczywiste do oceny struktury, takie jak przyczepy ścięgien, a w tym ścięgna mięśnia półścięgnistego i smukłego, a bicepsa oraz półbłoniastego, który, którego uszkodzenie w przyczepie często symuluje uszkodzenie łąkotki przyśrodkowej, od tyłu. Możemy zobaczyć wysięg w kaletce brzuchato-półbłoniastej, czyli tworzącą się tam ewentualnie torbiel Beckera. Poza tym możemy zobaczyć z łatwością, czy w stawie jest wysięg. Wysięg to generalnie zwiększona ilość płynu, którego w zdrowym kolanie nie powinno być, tak to skwituję. Niezaprzeczalną zaletą badania U S G jest to, że jest to badanie dynamiczne, czyli różne struktury, w tym więzadła czy mięśnie, możemy oceniać w ruchu. Więzadło może być obrzęknięte po uszkodzeniu, ale może dobrze się napinać i stabilizować ruch lub rozciągać się jak gumka od majtek. I w takiej ocenie U S G ma zdecydowaną przewagę w stosunku do statycznego badania rezonansem magnetycznym. Dynamicznie możemy ocenić pracę więzadła rzepki, a obecność ewentualnych wzrostów w zachyłku nadrzepkowym po operacji, ewentualne przeskakiwanie w okolicy stawu oraz ruchomość rzepki przy napięciu mięśnia czworogłowego. Wreszcie pod kontrolą U S G możemy zrobić nakłucia kolana. Osobiście uważam, że podawanie jakiegokolwiek zastrzyku w okolicy kolana powinno zrobić się pod kontrolą U S G.
Czy to podajemy na przykład płytkopochodne czynniki wzrostu P R P przy regeneracji przyczepów ścięgien czy więzadeł, czy też podajemy zwykły kwas hialuronowy do wnętrza stawu, a kontrola U S G jest w zasadzie konieczna. I pewnie z tym ostatnim stwierdzeniem ktoś, szczególnie doświadczeni ortopedzi, mogą się nie zgodzić, no bo przecież na co dzień robi się punkcję stawu kolanowego i to bez U S G, to co za problem zrobić taki zastrzyk. No i znowu jest w tym trochę prawdy i trochę nie, bo oczywiście kiedy w kolanie jest wysięg, wolny płyn, a to wcelowanie igłą do wnętrza takiego stawu raczej nie stanowi problemu. Jak jesteśmy w środku, to pociągając za tłoczek strzykawki uzyskujemy, uzyskujemy wypływ owego płynu i mamy pewność, że igła jest tam, gdzie trzeba. Co jednak kiedy w stawie nie ma płynu, kiedy ściany do siebie przylegają. A taki zastrzyk porównuję wtedy do sytuacji, kiedy kazałbym komuś zamknąć oczy i wsunąć igłę pomiędzy moje złączone palce, tak aby mnie nie skaleczył. Idealnie pomiędzy. Wykonalne? No może i wykonalne, ale ryzyko zahaczenia błony maziowej i ostatecznie podania lekarstwa do błony maziowej, a nie do wnętrza stawu, jest bardzo realne. A co jeśli w stawie dodatkowo są zrosty pooperacyjne? W takiej sytuacji szansa na prawidłowe wprowadzenie igły jeszcze maleje. Mając kontrolę U S G widzimy koniec igły. Możemy użyć strzykawki z niewielką ilością soli fizjologicznej i podać próbnie. Leci tam, gdzie chcemy, super. Wymieniamy strzykawkę i podajemy lekarstwo. Zbiera się w ścianie, widzimy to i zmieniamy pozycję igły. Próbujemy jeszcze raz i w końcu trafiamy tam, gdzie trzeba. Nieraz słyszę od pacjentów, że mieli podawany kwas hialuronowy do stawu kolanowego i bardzo bolało w trakcie podawania. No a nie powinno, jeśli lekarstwo leci do wnętrza stawu, a boli jak gromadzi się w ścianie. Co więcej, jeśli nie leci do wnętrza, to ostatecznie nie rozleje się po chrząstce i tak naprawdę nie będzie działać. Szkoda pieniędzy. Polecam więc kontrolę U S G w trakcie nawet najprostszych iniekcji. Jak widzisz, zastosowań U S G w badaniu i leczeniu stawu kolanowego jest cała masa. Kwestia użycia go w odpowiedniej sytuacji i z odpowiednich wskazań. A niestety ostry uraz kolana takim wskazaniem nie jest. Przy ostrym urazie kolana należy skonsultować się z ortopedą, a jeśli już chcemy mieć jakieś badanie, na którym oprzemy się, to należy zrobić badanie rezonansem magnetycznym. Nie jest wykluczone, że po spotkaniu z ortopedą w wybranych przypadkach zalecone zostanie jeszcze badanie R T G lub nawet tomografia komputerowa. A tych badań jednak sam nie zrobisz, bo ze względu na promieniowanie X trzeba mieć na nie skierowanie od lekarza. Mam nadzieję, że to nagranie, czy ten wpis, jeśli to czytasz, pomoże Ci w odpowiednim postępowaniu i w razie urazu nie wymyślisz, żeby robić badanie U S G, tylko raczej skonsultujesz się od razu z ortopedą lub po drodze do niego wybierzesz się na rezonans magnetyczny. Tymczasem dziękuję Ci za poświęcony czas.
Życzę, abyś ostatecznie nie miał, czy nie miała potrzeby robienia jakiegokolwiek badania stawu kolanowego, czyli żebyś nie miała urazu. A na nadchodzący czas życzę wielu udanych, zdrowych i bezpiecznych aktywności sportowych. Do usłyszenia.